Cześć, dzisiaj znowu będziemy robić nagranie, tutaj Agni, z chustą, jak wiązać chustę. Ja pokażę Wam, jak ja wiązałam chustę z gajką. Używałam kieszonki, nie kangurka. Wiem, te nazwy są dziwne, ale odsyłam Was też do... <laughs> Czekajcie. Odsyłam Was do... Odsyłam Was do osób, które po prostu zajmują się chustonoszeniem, doradców chustonoszenia i oni na pewno Wam wytłumaczą, jakie są dla Was lepsze rozwiązania. Ja Wam chcę pokazać tylko, jak ja wiążę i żebyście po prostu spróbowali w domu, czy to jest coś dla Was, czy jest warto zainwestować pieniądze, żeby iść na przykład do doradcy chustonoszenia. Ale ja zawsze powtarzam, że tak, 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 tak warto, bo chustonoszenie to jest bliskość z dzieckiem, to jest coś, co tylko Wy możecie robić, Wasza rodzina może robić i to zbliża bardziej Was do Waszego dziecka. Wiadomo, że matki mają już z góry instynkt macierzyński, ale też nie zawsze, więc jest to fajna, fajna rzecz, żeby po prostu to robić, bo to jest naprawdę piękne. Też uczy dzieci patrzenia z tej samej perspektywy. Ja mniej więcej jak nasza perspektywa, więc uczą się szybciej. A nie będę o tym mówić, bo tak naprawdę jest tyle doradców chustonoszenia, że oni wiedzą lepiej niż ja. Ja mogę Wam tylko powiedzieć z perspektywy mamy, która nosi i która jest bardzo z tego zadowolona. Pokażę Wam dzisiaj kieszonkę. Uważam, że to jest, przynajmniej dla mnie to działało. Tak. Nie? To Cię mama tu zostawi. Dla mnie to działało, dlatego że łatwiej mi było ją dociągnąć niż kieszonkę, niż kangurek. Te pałaty, które tutaj są, no po prostu jest mi niewygodnie. No więc zabieramy się do tego. Chusty mają różne też długości, więc w zależności od tego, jaki jest Wasz wzrost, musicie popatrzeć sobie na tabelę, w której zazwyczaj wszystkie marki, które sprzedają chusty, podają. Ja jestem dosyć malutka, więc moja jedna chusta ma 3,2, a druga ma 4,5, bo one wiąże się na różne sposoby. No więc tak. Dzisiaj chustę, a pokażę Wam tak, żebyście lepiej widzieli. Ściągniemy koszulkę. Ok. I Nie wiem, czy dobrze widać? Ok. Jest chusta. W każdej chuście znajduje się środek. W mojej też gdzieś jest środek, więc ustawiamy zawsze na środek. Ja już wiem, o co chodzi. Zaraz będziemy w środku. Ok. Ustawiamy w środek. Tak, ja wiem, ona wygląda na sporo, więc się zastanawiacie się, Jezu, jak ja się tym wszystkim zwiążę, ale naprawdę da się radę. Pamiętajcie, że w chuście podobnie się ją wiąże jak chusta elastyczna, z tym, że chusta elastyczna nadaje się dla dzieci, które są noworodkami, malutkie, nie są jeszcze ciężkie. Chusta tkana, bo taka jest ta chusta, jest taką dosyć niegrubą chustą. Tak, więc jak dziecko jest ciężkie, to też lepiej przenieść się na taką grubszą chustę. Więc tak, zawiązujemy podobnie pod piersiami i krzyżujemy na boku. Krzyżujemy na plecach. Jedna pałata. Ważne jest, żebyśmy trzymali tutaj ten koniec, bo tak będziemy dociągać, czyli tak jak fajnie jest mieć chustę, która ma paski, bo wtedy wiecie, że to, co jest tutaj, jest też tutaj. Dosłownie to jest to samo. Bo tak ją związaliśmy, nie? I tutaj robimy sobie miejsce na naszego bąbla i tak zostawiamy te pałaty tu. One sobie wiszą i je będziemy dociągać. Tu. Czekajcie, wyciągnę ten. I tutaj jest miejsce na naszego dzidziusia. I to wiązanie można już tak naprawdę z małymi, bardzo małymi dzieciakami używać. Można dać, ale to zaraz Wam pokażę, można dać też tetrę tutaj, żeby podtrzymywała główkę. Gaja już wtedy, kiedy przenieśliśmy ją do tej chusty, tak naprawdę ona już trzymała lekko głowę, jak nie, to jej podtrzymywaliśmy. Ok, chodź Kani, zostaw to i pokażemy, jak się chustuje. Ach. Wiadomo, zawsze dziecko dajemy, Gaja już jest duża, więc nie trzeba. Dajemy na ramię i wsuwamy w kieszonkę. <laughs> Wsuwamy! Wsuwamy w kieszonkę. Jak dziecko będzie większe i już będzie bardziej, że tak powiem, chciało swoich rączek używać, więc rączki możemy zostawić. Teraz tak. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Ręce chowamy. Tak to mniej więcej teraz wygląda. Pupa jest tu. Pod szyjkę. Rączki są schowane. I teraz tak. Pupa ma być zaokrąglona. Ja biorę rękę, wsadzam tutaj i ten nadmiar materiału, widzicie?
Chowam pod brzuszek Gai. Także on jest schowany i teraz ta pozycja naturalna zaokrąglonych plecków się już zrobiła, dlatego że podciągnęłam ten materiał. <laughs> Ok. I teraz słuchajcie. Moja lewa strona to będzie tutaj ta prawa się zaciskała. Czyli widzicie? Zaciskam. Tu się zacisnęło. Hej! Teraz biorę prawą moją i patrzcie tutaj. Się zaciska. I teraz jeśli chodzi o wysokość, to musicie mieć mniej więcej tak, żebyście mogli pocałować dziecko. Ja zacznę od tej strony. Ja sobie tak robię, że dociskam całą pałatę i tak jak wcześniej prawa będzie powodowała, że lewa strona będzie się zaciskała tu wszędzie. Więc po kawałeczku, po kawałeczku zaciskam, ale trzymam cały czas. Widzicie, że trzymam tutaj i trzymam też tu, żeby mi nie puściło to, co już mam zaciągnięte. Więc hop, hop, hop. Trzymam, trzymam. Możecie też swoimi plecami, <laughs> swoim całym ciałem pracować. Widzicie teraz tutaj. Później sobie ją jeszcze raz dociągniemy. Gaja teraz jest skierowana tam. I teraz tu. Dociągam całą i teraz będę ją dociągała po kawałeczku. Czyli op. Dociągam, dociągam. Tu trzymam cały czas. Dociągam, dociągam. Puszczam, trzymam. Dociągam, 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 dociągam. O, i teraz mam dociągnięte. Patrzycie, czy nie macie nigdzie luzu. Jak jest gdzieś luz, to wiecie, że na przykład to jest ta pałata. Prawa, jak to jest z lewej to jest prawa. I obciągamy. Oczywiście w miarę chodzenia to się może poluzować, więc możecie zawsze sobie to poprawić. I te dwie pałaty idą pod pupę dziecka tutaj. Widzicie? O tak. Jedna idzie w lewo, druga w prawo. Krzyżuję je po prostu, o. I pod, tak naprawdę pod nogami dziecka. Tu je dałam. Widzicie? Hop. I jest. Jej nie będzie to przeszkadzało nam też. Pleczki są zaokrąglone, pupa jest fajnie wystająca, zaokrąglona i tutaj zawijamy na dwa razy. No, przesunęło mi się, ale to nic. Hopla! Tak dosyć ciasno to zawijam.
O. I dziecko już jest zawinięte. I teraz tak. Nie mam tu pieluszki tetrowej, ale gdybyście mieli małe dziecko, <laughs> bluzkę, pokażę Wam na bluzce, powiedzmy, że to jest tetra, który nie trzyma. Aha, jeśli chodzi o to, jak ma być dociśnięta chusta, żebyście wiedzieli, to jak zrobicie tak, to żeby Wam dziecko aż tak bardzo nie odstawało. Gaja już jest ciężka, więc to będzie odstawała. I tutaj wsadzamy sobie tą tetrę pomiędzy i trzymamy tutaj dziecku głowę. Tutaj. Jak jest chusta niedociągnięta, to możemy ją jeszcze dociągnąć. O. Rozwiązać i dociągnąć. Rozwiązać i dociągnąć. Gaja już jest bardzo zainteresowana światem, więc drugim sposobem, który Wam pokażę, będzie na plecy. Więc oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia zaraz. Pa! Możemy tańczyć, możemy robić wszystko, mamy dwie wolne ręce. Pa. <laughs>